Proszę Państwa, <clears throat> śledztwo w sprawie zabójstwa Jerzego G., mieszkańca Gorzowa, zostało wszczęte w dniu 8 kwietnia tego roku, a zatem 10 dni temu. Po wykonaniu naprawdę znacznej ilości czynności w postaci przesłuchań świadków, działań stricte operacyjnych, mogę Państwu powiedzieć, że w dniu dzisiejszym podejrzany o dokonanie tej zbrodni mężczyzna w wieku 40 lat został tymczasowo aresztowany przez Sąd Rejonowy w Gorzowie Wielkopolskim na okres 3 miesięcy. Zarzuca mu się dokonanie zbrodni, zabójstwa w związku z rozbojem, to jest z artykułu 148 paragraf 2 punkt 2 kodeksu karnego. Jest to zbrodnia zagrożona karą 25 lat pozbawienia wolności lub karą dożywotniego pozbawienia wolności. W tej chwili trwają dalsze czynności polegające na zbieraniu materiału dowodowego. Przyjmujemy również inne wersje śledztwa, które zakładają udział jeszcze innej osoby. Niemniej jednak nie mogę szczegółów zdradzać na chwilę obecną.